Kiedym rodził jak z nut, wtedy odpadł mi fiut. Moszny brak, tak to fakt, tak mi żal. Krematoriów brzask, słychać płodów mlask. Spijam dżin z pępowin, tak mi żal. Straciłem kał. To był mój ostatni strzał. Płody, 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 wrzucam was do wody. W plastikowej siatce ku ruchaniu ryb. Płody, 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 zapewniacie wzwody. Gdy jesteście martwe, wtedy spuszczam się. Oddałbym wnet wszystko, by spożyć łożysko. Przyprawione spermą, zarosło przez pleśń. Płody, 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 zrobicie mi lody, choć jestem niemłody, stanie nawet mi. Posłuchaj mnie, człowieku, bo opowiem ci o płodach kryjących się w odchodach oraz jajowodach. Płodach nieżywych jak Kurt Cobain, topiących swoje smutki w płodowych wodach. Tylko Arka Satana tak nagrywać potrafi. Kto w całej parafii ma najwięcej pornografii i więcej nasienia niż niejeden bank? Prawie każdą imprezkę obracamy w gangbang, tak. Prosto z ulicy bojownicy odbytnicy. Arka Satana, alkoholicy. Chcesz mnie pokonać, ale jestem lepszy. Już nic nie poradzisz. Wody odeszły. Płody, płody, płody. Wrzucam was do wody. W plastikowej siatce ku ruchaniu ryb. Płody, płody, płody. Zapewniacie wzwody. Gdy jesteście martwe, wtedy spuszczam się. Oddałbym wnet wszystko, by spożyć łożysko. Przyprawione spermą zarosłe przez pleśń. Płody, płody, płody. Choć jestem niemłody, stanie nawet mi. Czytał Dawid Klein.